To nagle okazuje się, że ten właściciel albo ten menadżer, który przyjmuje te CV i nawet jak spotyka się już na rozmowę rekrutacyjną, to wielokrotnie te rozmowy są tak, one już nie są posortowane, gdzie my jednak mamy ludzi, którzy są interesujący, ludzi, którzy przychodzą do nas w krótkich spodenkach i mówią, że ja chciałbym pracować, ludzi, którzy nie do końca pod względem takiego flow nadają się do gastronomii, czyli tej takiej otwartości.
Tak.
I wydaje mi się, że my zbyt długo czasu spędzamy na tym, żeby przebierać już podczas rekrutacji, a nie zrobić to na etapie właśnie ogłoszenia.
Ogłoszenie, prawda?
Mhm.
Weryfikacji tak naprawdę i same ogłoszenie, styl ogłoszenia, no bo dzisiaj mamy już to na tyle rozwinięte, że to może być wideo, że możemy to nagrać w formie właśnie krótkiego filmiku, to już pokaże potencjalnym kandydatom, kogo szukamy. No, jest to mimo wszystko branża dosyć wymagająca tej takiej otwartości na kontakt z gościem, bo te takie techniczne umiejętności oczywiście one są do nabycia.